Poodbierałem dzisiaj 4 mieszkania. Jesteśmy po odbiorze piątego mieszkania. Na flipie można zarobić. Cześć, witam Was ponownie. Słuchajcie, jesteśmy w mieszkaniu, które odebrałem dzisiaj rano i sobie o nim pogadamy. 80 metrów, dwa miejsca parkingowe, trzy sypialnie, miejsca parkingowe w hali oczywiście, salon, kuchnia, ale może być z aneksem, bo tą ścianę można spokojnie wyburzyć. Fajna okazja się trafiła, coś tam zdradzę, powiem, jak potencjalnie można zarobić i tak dalej, ale o konkretach to oczywiście po sprzedaży. No i oczywiście słuchajcie, co znajduje się w pudełku, które dostajecie, kiedy odbieracie mieszkanie od dewelopera. Pokażę Wam. Także zapraszam Was do materiału, a teraz jakieś przebitki z okolic, jak to tutaj jest dookoła. Także zaraz się widzimy. Jesteśmy po odbiorze piątego mieszkania, o którym początkowo w sumie zapomniałem, że mamy go odebrać. Może dlatego o nim zapomniałem, bo nie wiążę z nim jakichś planów długoterminowych na zasadzie najmu. Chociaż zaraz Wam pokażę oczywiście, jak wygląda to mieszkanie. Ono jest duże, ma ponad 80 metrów. W zasadzie głównym celem kupienia go była dalsza odsprzedaż. Tak zwane i lubiane przez wiele osób i promowane na szkoleniach flipy. Też to robiłem w życiu, czasem mi się zdarza. To mieszkanie, tak jak Wam wspomniałem, jest głównie przeznaczone do sprzedania. Pewnie chcielibyście wiedzieć, jaki na nim zrobię profit. <laughs> I czy zrobię. No nie, no myślę, że kupiłem go dobrze i powinno udać się zarobić. Oczywiście o kwestiach zarobku nie będziemy rozmawiali w tym momencie. Porozmawiamy sobie, jak już będzie po wszystkim. Czyli jeśli będzie klient, to sobie o tym pogadamy. To nie jest tak, że to mieszkanie kupiłem i starałem się je wcześniej sprzedać. Nie. Dlatego, że to mieszkanie było gotowe, trafiła się okazja na zasadzie, że to jest ostatnie mieszkanie w tej inwestycji, ale to tylko dlatego, że wróciło. Poprzedni klient podobno nie dostał kredytu, czy też nie pamiętam, czy z jakichś przyczyn rodzinnych musiał zrezygnować. Natomiast fakt jest taki, że ono wróciło, pojawiło się, że tak powiem, na chwilę i miałem dużo farta, szczęścia, że mi się udało je pozyskać, bo nawet handlowiec, z którym rozmawiałem, nie wiedział, że ono wróciło, a mi się udało gdzieś tam dojść do tego, że jest. Cena też była dobra, moim zdaniem. Zrobili nową inwestycję, która jest już sporo droższa i tutaj kupując trzeba czekać na mieszkanie, więc powiedzmy czekacie rok, dwa na wykończenie. To, co sprawia, że w takim razie skoro macie mieszkanie, które jest gotowe, już teraz może ktoś wejść, to macie powiedzmy Szansę na to, żeby sprzedać to w podobnej cenie, które już tamte są droższe sporo niż to mieszkanie, ale macie od ręki. Minusem tego mieszkania jest to, że jest 80-metrowe, więc robi oczywiście kwotę. No ale słuchajcie, rodziny też szukają mieszkań. Wszystko znajduje swojego nabywcę. Takiego jestem zdania. Oczywiście są lepsze inwestycje, gorsze. Tu już wchodzi doświadczenie, które zdobywacie oczywiście z biegiem czasu, jak inwestujecie. Też nie wszystko się kupuje, trzeba sobie to jakoś wiecie, ważyć, co bierzecie, a czego nie bierzecie. Dobra, te odcinki, które Wam nagrywam teraz, one nie mają na zasadzie prowadzenia Wam jakichś szkoleń, czy wykładów, czy opowiadania takich, wiecie, stricte uczenia, bo nawet nie wiem, czy chcecie. Ja na razie Wam chcę pokazać tylko trochę swojego życia, jak to jest zajmować się wieloma aspektami i czy faktycznie niezależność finansowa jest taka, że siedzisz i nic nie robisz. Zobaczycie to na pewno na moim kanale i na moich filmach. No i kiedy mówicie o tej niezależności finansowej, o tym sobie też podyskutujemy, bo czy ja się czuję niezależny finansowo? Trochę tak, a trochę jeszcze bym chciał coś innego, coś jeszcze bym chciał zrobić więcej, więc to wszystko zależy od punktu widzenia, jaki masz w przód, jakie masz plany, co byś chciał, bo z jednej strony, gdybym chciał, to faktycznie mógłbym uznać, że jestem niezależny finansowo. Gdybym, nie wiem, nie miał planów z tym związanych, z tamtym, tamtym, tamtym i tamtym, nie? Także słuchajcie, to mieszkanie kupiłem co najmniej 1000 zł z metra taniej niż sprzedają teraz w nowej inwestycji, na którą musicie czekać obecnie, jakbyście chcieli kupić, a wiem, bo też się interesowałem, żeby jeszcze dokupić w tej nowej inwestycji, to co najmniej rok, półtorej albo dwa na odbiór mieszkania. To mieszkanie potencjalnie 1000 zł z metra spokojnie, bo mówię, tam jest chyba nawet 1200 czy 1300 przebitki i sprawdzałem to pół roku temu, kiedy podejmowałem decyzję o zakupie. A jak wiecie, ceny mieszkań idą do góry, zwłaszcza tych z rynku pierwotnego. Łatwo policzyć potencjał, słuchajcie. Jeżeli mamy tu ponad 80 metrów, dla uproszczenia przyjmujemy 80 metrów, mamy zapasu co najmniej 1000 zł na metrze, no to na flipie można zarobić ile? I to na flipie z rynku pierwotnego 80 tysięcy. A jeżeli się uda sprzedać mieszkanie, dokładając 1500, czyli powiedzmy być może czekając troszkę dłużej, to zależy, jaka jest wasza sytuacja, czy chcecie szybkiego zwrotu z inwestycji, czy możecie troszkę podtrzymać pieniądze. Uważam, że 1500 zł można spróbować osiągnąć, dokleić do tego, z tego względu, że no, <laughs> po tyle się sprzedaje też i tam. No, też są, słuchajcie, i 1500 zł droższe za metr. Mieszkania takie duże.
A tam ludzie muszą czekać, tu nie muszą, mają od razu. Więc w sumie to, jeżeli poczekacie dłużej, półtorej dokleicie, to 80 razy półtorej macie 120 tysięcy złotych potencjalnego zarobku. Oczywiście nie wiem, ile uda się na tym zarobić, natomiast potencjał jest duży. Uważam, że to jest naprawdę dobra okazja do tego, żeby Wam właśnie pokazać, że można też zarabiać na rynku pierwotnym, nie tylko rynek wtórny. Możecie mnie zapytać też, a dlaczego nie wykończysz tego mieszkania i go nie sprzedasz? Albo dlaczego nie podzielisz tego mieszkania na dwa i ich nie sprzedasz? Prostej przyczyny, słuchajcie. Wykończenie mieszkania to nie jest taka, wiecie, prosta sprawa. Wykończenie mieszkania to jest bardzo dużo pracy związanej z organizacją, z projektem, z pilnowaniem wykonawców i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście trzeba w to zainwestować też. Natomiast słuchajcie, wydaje mi się, że to nie jest wcale interes wykończyć i sprzedać pierwotny rynek, dlatego że ludzie moim zdaniem wolą zrobić pod siebie, a wcale więcej na tym nie zarobisz. Wcale na tym więcej nie zarobisz. Stan deweloperski moim zdaniem, jeśli chodzi o pierwotny rynek, jest najlepszy do sprzedania. Nie wykluczam oczywiście, że nie wykończę tego mieszkania. Jeśli na przykład by się klient nie znalazł, to być może go wykończę i go wynajmę. Może go sprzedam. Ale remont to najlepiej w mieszkaniach do remontu, czyli rynku wtórnego. Takie jest moje zdanie, chociaż mi się zdarzało kupować mieszkania do remontu i po prostu je sprzedawać od razu, uzyskując na tym naprawdę szalone przebitki. Słuchajcie, naprawdę, potrafiłem sprzedać w jeden dzień mieszkanie. Natomiast, słuchajcie, prosta przyczyna, dlaczego nie będę wykańczać, dlaczego nie mam w planie, o tak, nie mam w planie wykończenia i sprzedania wykończonego, bo to więcej zachodu, dłużej zajmie, wcale nie widzę większego zarobku w tym. A tak naprawdę do czego to się składa? Zadzwoniłem do dewelopera, udało mi się wynaleźć to mieszkanie. Wiadomo, szczęśliwie się złożyło, ale takich sytuacji na świecie czy na rynku dużo się zdarza, tak? Kwestia, jak bardzo jesteś zaangażowany w temat i tak dalej. Więc w sumie to telefon, podpisana umowa, elektronicznie zrobiony przelew, przyjechanie po odbiór, danie ogłoszenia, no i mam nadzieję szczęśliwie sprzedanie mieszkania. Tyle zrobiłeś i możesz zarobić 80 tysięcy, 100, 120. No to co? Brzmi chyba nieźle, nie? Zarobek fajny może być, nie? Potencjalnie. Oczywiście dam wam znać, jak znajdzie się klient. A teraz wyobraź sobie, że robisz tak z 20 mieszkaniami rocznie.
I udałoby ci się na każdym zarobić 50 tysięcy średnio. Daje ci to, szybko licząc, 1 000 000 złotych. Może mi powiecie, że trzeba mieć kasę. Wiecie co? I tak i nie, bo jak ja zaczynałem, ja kasy nie miałem. Do wszystkiego, wiecie, dochodziłem stopniowo. Więc znowu punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. I tyle. Jak masz kasę, to jest łatwiej. I tyle. Ale jak nie masz kasy, to są instytucje finansowe, które ci pomogą, czyli kredyt i tak dalej, i tak dalej. To jest pierwsza rzecz. A druga, możesz sprzedawać mieszkania nawet bez kredytu i bez finansowania. Nie potrzebujesz tego. Tak naprawdę z minimalną ilością wkładu rzędu 20-30 tysięcy już możesz obracać mieszkaniami. I na pewno już niejednokrotnie to słyszałeś. Na pewno niejednokrotnie widzieliście jakieś szkolenia i tak dalej. Ja się z tym zgadzam. Możesz tak robić, bo ja też tak robiłem. Po prostu. Taka zajawka. No to jak jesteście ciekawi, co dostajecie w pakiecie od dewelopera akurat tutaj, to już Wam pokazuję. W pakieciku od dewelopera dostajecie, proszę, takie pudełeczko. W sumie to mają niezmienne od już paru lat. Dobra, dostajecie oczywiście pakiet instrukcji, pakiet dokumentów i tak dalej. To rzeczy zbędne. Dostajecie głowice termostatyczne do grzejników. Do tego, jeżeli kupiliście miejsce parkingowe w hali garażowej, to dostajecie pilota. My mamy akurat do tego, ja akurat do tego mieszkania mam dwa miejsca parkingowe, więc dwa piloty i pakiet kluczy. Jak macie tam, wiecie, drzwi chociażby antywłamaniowe z wkładkami serwisowymi, to macie tutaj fajny, słuchajcie, macie pakiecik, że możecie zmienić ustawienie wkładki, jeśli daliście wcześniej wykonawcy klucz do remontu. Bo tutaj macie taki, słuchajcie, wkładkę złotą, znaczy taki klucz, który jak przekręcicie, to się zmienia ustawienie wkładki i już tylko i wyłącznie tymi kluczami otwieracie. Nie musicie, tak jak to bywało, że wymienić wkładkę, wyjąć, kupić drugą, wsadzić. To już teraz stosuje się takie rozwiązania, czyli dostajecie najpierw klucze serwisowe, czyli takie właśnie dla wykonawców i do tego macie komplet kluczy właściwych, razem z tym kluczykiem takim do zmieniania układu. No i tam wiecie, różne pozostałe klucze związane z komórką lokatorską, skrzynką i tak dalej. Komórkę też tutaj w pakiecie do mieszkania zdecydowaliśmy, żeby była. No i słuchajcie, i to jest tyle w pakiecie. No i co, i uciekamy. Także słuchajcie, jeżeli chodzi o mieszkania, to tyle. Myślę, że chyba na tym zakończę ten odcinek na odbiorach. A zaraz pewnie Wam wrzucę jakieś odcinki z tego, jak jeszcze coś tam przygotowujemy dla wykonawcy, projekty i tak dalej. Jeśli chcecie oczywiście być na bieżąco, zobaczyć, co dalej robię w kolejnych odcinkach, zobaczyć, jak radzę sobie z tymi mieszkaniami, czy znajdziemy klienta, czy ile uda się zarobić na tym mieszkaniu, na innym, Jak będziemy robili projekt wykończeniowy pod wynajem, jakieś fajne rozwiązania, takie wiecie, uniwersalne, żeby się zabezpieczyć przed pandemią czy innymi czynnikami związanymi z tym, czy najem idzie, czy nie idzie, to musicie subskrybować ten kanał, bo będę się z wami dzielił. Czym by to powiedzieć? Wiedzą, doświadczeniem, no w zasadzie moim podejściem, po prostu moim podejściem do życia i do tych spraw. A do tego, jeśli chcecie zobaczyć fajne samochody, fajne fury, projekty, też dużo związanych rzeczy z motoryzacją, inwestowaniem w nieruchomości, w ruchomości i tak dalej, i tak dalej. Jak to życie wygląda, kiedy robisz to, co robisz, to, co robię ja. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, sami mi podrzucajcie pomysł, co byście chcieli mnie zapytać, jaki chcielibyście, żebym poruszył temat i na pewno dla Was go poruszę. Cześć, trzymajcie się, do następnego filmu, który pewnie zaraz Wam wrzucę też. Także cześć, hej!